Hej, hej. Dzisiaj Wam pokażę pudełeczka upominkowe dla nauczycieli już w uzupełnieniu, tak, pełnym. Pokazywałem tylko pewne kroki, jak one będą wyglądać. Tu już mam te gotowe, które muszą jutro trafić. Jedno już poszło. Tak, nie wiem, czy ktoś z Was pamięta, od kiedy ja już zaczęłam tę pracę zakończeniowo-roczne, powiedzmy. Mówiłam, żeby tak sobie pomału robić, no to oczywiście teraz już czas mnie znowu goni. No nie wiem, ile wcześniej by trzeba było to wszystko zaczynać. Ale dobra, to pudełeczko już sobie zapakowałam w folijkę. Jak to się mówi w tym wirze pracy, tak? Więc środka tutaj Wam nie pokażę akurat. Ale tu będzie jedna z kartek, którą chyba Wam udostępniałam proces tworzenia. Nie pamiętam, czy jest tylko dla moich, czy ogólnie. W każdym bądź razie wieczko wygląda w ten sposób. Natomiast pokażę Wam na kolejnych trzech przykładach. Jak widzicie, papierów używam przeróżnych i wnętrza przez to też wyglądają przeróżnie, ale dzięki temu, że też musiałam się troszkę przyspieszyć, to pokażę Wam w dalszej części filmu chyba najszybszy czekoladownik świata. Jak zrobić, po prostu brakło mi tych, które miałam zrobione, a musiałam dołączyć. Znaczy może brakło, miałam ozdobione troszkę inaczej niż te, które były potrzebne, a staram się jednak wnętrze ujednolicić do okładki, tak? No po prostu dobrze wiecie, o co mi chodzi. Dobra, więc tu mamy taką grafikę akwarelową, tak? To jest banerek z magicznej kartki. Tu na wnętrze pudełeczek wkleiłam te digi grafiki od Paper Heaven. Tak, dostępne. Dobra. No i tutaj mam kartkę taką dla pani z geografii. Nie, to nie jest jeszcze dla pani z geografii. Dobra, za chwilę będzie. Wiecie co, no gubię się. No i tu właśnie nie mam czekoladownika. A właśnie, to jest ta ostatnia. No i tu sobie popracujemy nad czekoladownikiem do tego pudełeczka. Pokażę Wam go. Tak więc nie domykam, odłożę na boczek. Znowu wpadka, ale wiecie, no widzicie. Wszystko robię, jakby to powiedzieć, na żywo. Tu są papiery akcjonowe, tak, kwiatki. No, tak jak mówiłam, w każdym pudełeczku jest ta grafika, ale to jest właśnie kartka dla pani z geografii.
Gdzie wnętrze tej kartki po prostu stanowi kompas, tak? Tu też są kompasy, kwiatki. Kartka również robiona na sposób Kasi, który nam pokazywała wewnątrz życzenia od klasy, tak? I tu jest właśnie ten czekoladownik, zobaczcie, zwykły, który na szybko dorabiałam. Zobaczcie, czekoladka fantastycznie się tutaj trzyma. Fakt, nie ma żadnej tutaj kieszonki, tak, wewnątrz ani nic. Nie robiłam już również żadnych dodatków, bo jak widzicie, to są te bibułki, które tu akurat tekturki, które pocięłam. No, tych dodatków jest już dosyć sporo, więc zrezygnowałam tutaj, żeby dodając. No ale jak najbardziej jakaś wstążeczka tutaj od wewnątrz, czy właśnie przy dodawaniu ozdoby na zewnątrz. Fajnie też będzie wyglądała i zabezpieczała, żeby tak czekolada się nie wysuwała. No widzicie, no, bardzo się tu nie wysuwa. Jeżeli jest w takim pudełeczku, to spoko. Jeżeli miała być tak dawana tylko i wyłącznie, no to jednak to zabezpieczenie jakieś tu było potrzebne. Na ten moment nie jest potrzebne mi. No, tak. To jest w tej kolorystyce zielonej. Ciach, pudełeczko kolejne. Tutaj mamy też papiery z Actiona z takimi lawendami, kompozycja z kwiatów. To są, czekajcie, to są chyba grafiki z Bloomcrafta. Tak, to będą grafiki z Bloomcrafta. Powycinane, teraz mi się przypomniało. Nie mamy już też tej firmy na rynku. Widzicie, to też jest Action. Wszystko dechy, grafika. No i tu karteczka jest wykonana pod kolor w ten sposób. To jest wycięte wykrojnikiem z AliExpressu. Tak, kupuję czasem na AliExpress, rzadko, ale kupuję. A ta wróżka mi się bardzo podobała. O, no widzicie, jak dobrze jest sprawdzić, dałabym bez oklejonego tyłu. I tu ponownie na szybko wykonany czekoladowniczek. Dobra. Widzicie, to muszę sobie tu uzupełnić. A teraz co do czekoladownika.
Aha, jeszcze Wam pokażę. Bo jak mówiłam, nie wziąłem, to mi się przesunęło. Nie wiem, czy mi się teraz O, jest. Te mozaiki Paweł będzie wręczał jako upominki od siebie. I tu na przykład tą mozaikę z Alicją z Krainy Czarów, tą kartonową, tak? Oprawiłam w ramkę. Dodałam tutaj taki napis i no kartek mówię, no już nie będę dokładać kartek, tu kartki, tam kartki, bez sensu. Zrobiłam po prostu taga takiego z podziękowaniem. Z tyłu jest też ten albumik mini, ponieważ wiem, że akurat ta pani, która to otrzyma, ma córeczkę. W sumie niech się to przesuwa. Co mi to przeszkadza? Nie przeszkadza. Niech się przesuwa. Ja będę potrzebowała kolejny czekoladownik, taki właśnie stonowany, bo tam mam papiery z magiczne kartki chyba z nostalgii albo ze skarbów czasu, nie wiem, coś takiego, więc taki akcjonowy sobie przygotowałam. No i muszę go zrobić, ale wiecie co, chcę Wam pokazać, no, że można to zrobić, jak widzicie, ze zwykłego bloku technicznego. Tak, mam blok techniczny, ma 180 gramów, piszę. I jeżeli nie macie właśnie papierów skrapowych, a chcecie na szybko coś przygotować, to jak najbardziej zobaczcie. Jest potrzebny tylko nam kwadracik tego papieru, tak, na czekoladownik o wymiarach 19 na 19 centymetrów. I teraz po prostu kwestia spintowania do cięcia. <clears throat> Też było praktykowane, powiedzmy, ad hoc, na szybko. Biorę tą moją tablicę kartkową, też na szybko, bo nie będę ze skorami się teraz bawić, skoro ja to robiłam sobie na tej bikownicy. Muszę się napić, bo coś, żeby nie kaszleć. Mam dobrą herbatkę. Zieloną z posmakiem dzikiej róży. Dobra. I tak pierwszy skor robimy na 1 centymetr.
Drugi ponownie na 1 cm, czyli tu mamy 2. To będzie bok czekoladownika i skrzydełko do sklejenia. I teraz szerokość czekoladownika ja robię na te zwykłe czekoladki, wiecie, <laughs> na tyle rodzicom tylko starczyło. Ale jeżeli zrobicie sobie według tego, to później jedynie domierzyć inne wielkości czekoladek. I tak dociąć papier. Dobra, na zwykłą czekoladkę to jest tak 8 cm, czyli kolejny bik jest na dziesiątce. Potrzebny jest nam kolejny bok, czyli centymetr 11. No i tu mamy kolejną szerokość czekoladki, tak? Teraz dół, aby zakleić. Żeby wykonać, ja sobie go zrobię z tej strony, bo jest mi łatwiej. Po prostu na dole wykonuję bik na 1 centymetrze od dołu i na drugim. Ups. Dobra, pójdzie do środka, nie będzie widać. Tak. I teraz wiecie co, nie mam tego mini schematu akurat, bo nawet na to nie miałam czasu. I po prostu sklejam sobie te czekoladowniki na szybko. Więc po prostu na wizji będziemy patrzeć, które fragmenty trzeba dociąć. Ale najpierw musimy sobie to pozaginać według pikowania. Tak i tu. Tak właśnie widzicie, jak coś jest mi potrzebne, a nie mam, czas goni. To czasem też pomysł wpadnie tak bezpośrednio. Nie ma problemu. Teraz sobie po prostu przymierzamy tak. O, to musi być sklejone. Tak. I tu będziemy widzieć, jeżeli tu mamy klejenie, więc to klejenie też chciałabym z tej strony. Dlatego na pewno ten fragment jest niepotrzebny, trzeba go odciąć. Ten fragment jest niepotrzebny. Ucinam powyżej linii zagięcia. Tak.
Tu będzie skrzydełko do wklejenia, więc pod małym kątem robię od razu na to. To usuwam. Dotnę, żeby było estetycznie ładnie. Ten kawałek też, o, w ten sposób już jest lepiej. Tu wiem, że będzie skrzydełko, więc dotnę sobie też. Dobra. I ponownie po prostu sobie składam. Jutro może będę miała troszkę więcej czasu, jak już to przekażę i sobie wtedy ten schemat dorysuję. To widzę, jest mi tu niepotrzebne na bank. To więc tu będzie skrzydełko. Wyrzucam. Ponownie sobie sprawdzam. Tak, tu klejenie, tu klejenie. To pójdzie tak. To pójdzie tak, czyli tu jeszcze to nacięcie musi być. Dobra. Ok. Skoro to będzie klejenie z tyłu, to będzie przód kółeczko. Mam pod ręką, bo dzisiaj było w użyciu to miejsce, tak mniej więcej po środku. By tą czekoladkę łatwiej było wyjąć. No to akurat nie wyrzucam, bo to jeszcze może się przydać na jakieś trzymadełko. Zobaczcie. Ciach. Kleimy. A może pokażę, jeżeli ktoś by chciał, żeby była kokardka do zawiązania. Czemu wam nie pokazać? Więc musiałoby to być tak, w ten sposób. W ten sposób to pójdzie zaklejone, to pójdzie zaklejone. Więc tu, no może najlepiej na taśmie, tak będzie najszybciej akurat na potrzeby tego filmu. Może nie przy brzegu, tak po środku ciach. Taśma poszła krzywo. <clears throat> Tak, żeby to na zawiązanie było. Za krótkie chyba zrobiłam. Dobra. I tu mam takie resztki, co Wycinałam maty pod zdjęcia, tak? No bo nie możemy tego zostawić. Jak zostawimy, to czekoladka tu wsunięta nam się przyklei. To nie będzie fajne. Ale to trzeba sobie podkleić klejem, aby się trzymało chociaż troszeczkę. Tak, nie będzie zbyt widoczny, ponieważ jest taki szybki. Dobra, teraz sobie składam. Widzę, że potrzebuję tu, na zagięcie tu. Mniej więcej tyle. Więc pozostawiam luzik. Luzik. Mniej więcej coś takiego. Jak najbardziej, żeby był luzik. I tu będzie potrzebny kolejny kawałek taśmy. Kolejny kawałek taśmy, chociażby tu po środku. Nie musi być po całości. Ciach. Ten luzik. Nie bójmy się tego luziku, on będzie wewnątrz, więc nie będzie widoczny, a lepiej, żeby był większy niż za mały, bo wtedy nam pomarszczy pudełeczko. Dobra, ciach. Dociąć na jakąś tam długość. Ok. Nie bójcie się, że będzie wam to przeszkadzało przy klejeniu. Nie będzie tak źle. Tak. Dobra. Zaklejam. Nie dość, że nam zabezpieczy to, aby... Nie, muszę niżej, bo tu taśmę widzę. Tu widzę taśmę, dobra. Więc to dotrę. Ok. Coś takiego. Teraz łączymy, a to sobie wepchniemy do środka. I nie będzie widoczne. Dobrze, teraz to musimy przykleić. Widzicie na tym papierze, bo to jest techniczne, tak jest to widoczne tutaj, to klejenie mimo wszystko. Ale jeżeli właśnie zwykły papier używamy, tym grubszym prawdopodobnie nie będzie widać. Na tym zwykłym będziemy pewnie jakieś ozdoby używali.
Dobra. Zabieram do środka i tu równiutko sobie doklejam. Tak. Wiecie co, nawet jak przeschnie, a nie mamy nic do ozdobienia. No bo są osoby, które mogą nie mieć, a chcą coś innego komuś podarować. To jak to przeschnie, nie będzie już tak bardzo pomarszczone. Jeszcze czekoladka wejdzie, to obciąży to. Ale uwierzcie mi, możecie takie pudełeczko również ozdobić na przykład jakimiś wycinkami z gazet. Serio mówię. Albo jakąś grafiką wyciętą z podręczników waszych dzieci. Znaczy bardziej może ćwiczeń, tak? Bo podręczników to podręczniki muszą zwracać. Naprawdę tutaj to ozdabianie to jest kwestia tego, co będziecie chciały sobie zrobić, czy wydrukować coś z internetu, jakiś, albo nawet jeżeli, no zdarza się, nie kupujemy gazet, tak, nie mamy dzieci, które miały, czy mamy dzieci, ale wszystko, co już było użyte, to wyrzuciłyśmy. To jak każda kobieta na pewno mamy jakieś kosmetyki na przykład. I można na przykład cieniem do powiek albo różem. Tak paluszkami sobie tutaj porozmazywać. Zagniecenia znikną, zobaczcie. Najszybszy czekoladownik świata. No ja już akurat nie mam żadnej czekoladki na zbyciu. No dobra, wezmę z tego, aby wam pokazać. W końcu to jest tylko pokazanie, jak to zrobić. Ozdabiać nie będę tego, bo akurat takiego nie potrzebuję w tym momencie. Zobaczcie. Ciach. No już myślałam, że źle wkleiłam kokardkę, ale nie, tylko się obróciła. Ciach. No to oczywiście estetycznie sobie tutaj zagnijmy to wewnątrz. 19 robiłam. No bo tak jest praktycznie idealnie. Nie, nie chcę jednak zagiąć. Niech tak zostanie.
No to jednak od firmy zależy, ile tego papierka jest na zewnątrz. Milka jest ociupinka, właśnie chyba dłuższa. Teraz dociąć piękną kokardkę. O, coś w ten sposób. Przykrócić oczywiście te wąsy. Ozdobić czymkolwiek. Najszybszy czekoladownik świata.